Emergency Assist. Pomoc w nagłej sytuacji. Emergency Assist zapewnia wsparcie w sytuacjach awaryjnych. Asystent stale monitoruje aktywność kierowcy podczas jazdy i reaguje w razie konieczności. Jeśli dłonie kierowcy nie znajdują się na kierownicy, system to wykryje i zapobiegnie wypadkowi, reagując za pomocą odpowiednich środków. W pierwszej kolejności są to ostrzeżenia wizualne i dźwiękowe, a następnie lekkie szarpnięcia za hamulec i, w zależności od wyposażenia, zablokowanie pasów bezpieczeństwa. W trakcie asystent przejmuje kontrolę nad pojazdem i utrzymuje go na pasie ruchu. Jeśli kierowca nadal nie reaguje, asystent rozpoczyna kontrolowane zatrzymanie Volkswagena i ostrzega innych użytkowników drogi. Poza tym system Emergency Assist może poinformować służby ratunkowe o położeniu pojazdu i odblokować drzwi. Emergency Assist. Pomoc w nagłej sytuacji.
Volkswagen.